Cześć, ja na imię mam Daria i dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolekcję moich lalek. Są to lalki Monster High, lalki LOL OMG, Bratzillaz, Novi Stars i to na razie tyle. Także nie przedłużajmy i zapraszam Was do mojej witryny. Tutaj mamy pierwszą gablotę. Tak to się prezentuje od góry. Tu jest właśnie ta część, gdzie mam laleczki LOL. Z tyłu są Super Sonics. One są z limitowanego zestawu. Nie wiem, czy ten zestaw był sprzedawany normalnie w sklepach, bo wtedy akurat jeszcze się nimi nie interesowałam. No ale można bez problemu znaleźć je na Allegro czy na jakimś innym portalu. Kosztował około 500 zł. No ale jak za 8 laleczek, bo tu jeszcze mamy z tyłu młodsze siostry. W zestawie tam były jeszcze, także myślę, że to nie jest zła cena. Z przodu mamy rodzeństwo panków tak <laughs> naprawdę. Ten chłopak nie jest taki brzydki w sumie. Na początku myślałam, że będzie gorszy, no ale jakoś tam daje radę. No tutaj mamy obok jego siostrę. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale jest bardzo ładna i dodałam jej szaliczek od jej brata, bo jemu w ogóle nie pasował, w ogóle tej bluzki nie było widać. No a tak to jest ok. Tutaj mamy Moonlight Bibi. Troszeczkę jej zmieniłam fryzurę, bo miała bardzo posklejane włosy, a stwierdziłam, że a dobra, coś tam jej naprawię, coś porobię i widzicie, troszeczkę lepiej wygląda według mnie. Nie kosztowała wiele, chyba 100 zł, ale wiem, że można ją znaleźć nawet taniej, za 85, tak samo jak Spicy Bibi. Na Amazonie szukajcie też. Tutaj jest Spirit Queen? <laughs> Nie pamiętam dokładnie, ale ona też jest śliczna i od niej się zaczęło moje kolekcjonowanie lalek. No bo była w Biedronce w promocji. Za 50 zł udało mi się ją wyczasnąć. To jest w ogóle cud. <laughs> Naprawdę to jest cud. U góry mamy Bratzillaz. Zapomniane lalki, totalnie jakby niechciane, tak mi się wydaje przynajmniej, bo bardzo przypominają lalki Monster High. Była duża kłótnia między, znaczy wciąż toczy się wojna jakby między, oj, mój kot się odzywa, <laughs> między MGA i Mattel, no ale o tym dużo by gadać. To jest Meygana, z tyłu oczywiście, ta z loczkami. Oj, no ja tu nie widzę, co robię. <laughs> Tutaj mamy Ilianę, ona jest na AliExpress, można wciąż ją zdobyć. 115 zł bodajże. Tu z tyłu jest ładnie, stoi sobie, patrzy się, fajne ma emblematy na ręce. Super wygląda. Tutaj jest Sasha Bella. Tu strasznie ubolewam, bo miałam ją już kiedyś, miała kolczyki, ale nie miała kapelusika i stwierdziłam, że a może ją sprzedam, może uda mi się kompletną znaleźć. No i widzicie, nie udało mi się, tylko musiałam drugą kupić. <laughs> I nie mam kolczyków. No ale to się uda kiedyś tam zdobyć.
Tutaj mamy Jade J'adore. Niestety nie mam tego, co ona ma na oczy, tej siateczki oryginalnej, tylko sama zrobiłam. Kolczyków też nie ma oryginalnych. Ma Dributa. O, tutaj zwierzaczki też są właśnie, nie pokazałam. A, i w ogóle tutaj jest, on się nazywa Patrick i to jest zwierzak Wampeliny, która jest naprawdę bardzo rzadką lalką. Bardzo trudno jest ją zdobyć nawet za granicą. A ja mam zwierzaczka na Allegro, kupiłam ostatnio. Bardzo się cieszę, naprawdę. To jest najpiękniejsza lalka z nich, tak mi się wydaje. Jedna z najpiękniejszych. Jak ona miała na imię? <laughs> Czasami zapominam, <laughs> a teraz już w ogóle jak nagrywam. Ma piękne połączenie kolorystyczne. Podobna jest do Draculory nawet, można tak powiedzieć, jeśli chodzi o kolory. Te zwierzaki są naprawdę zabójcze, no zobaczcie. Połączenie psa i kota. Nie no, hit. Tutaj też mamy Jasminę. O, i nie pamiętam też, jak on ma na imię. <laughs> Ale kupiłam go na Amazonie za 40 zł chyba. Tu mebelki za 18 chyba. <laughs> O, tutaj mamy już w ogóle wspaniałą kolekcję. Tym bardziej, że mamy tu Isi. Nie muszę mówić, że jest bardzo rzadka. Batsy. Niesamowita Batsy. Kirsty. Uwielbiam w ogóle Kirsty. Pamiętam, jak dopiero zaczęłam kolekcjonować lalki i mój chłopak właśnie zamówił mi ją. Byłam taka oczarowana. Tutaj mamy Lunę. Tutaj mamy Mausidis. Ostatnio ją kupiłam. Jeśli chodzi o te lalki, to z Bujorku to jakby nie jest problem, żeby je dostać pudełkowe. Nawet nie są aż takie drogie, bo wydaje mi się, żeby zapłacić za lalkę 180 zł w pudełku nowiutką, jeszcze nie produkowaną już wcale, no to to nie jest wcale tak drogo. Eli Eddie, piękna, też jest bardzo śliczna. Nie podobała mi się na początku, ale każda lalka Monster High ma swój urok. Elizabeth, o, jest taka jest piękna. Cudowna lalka, naprawdę. Też trudno ją zdobyć. Viprin. Zmieniałam jej włosy. Udało mi się, ale no te loczki się rozprostowują, więc jak macie jakiś trik, żeby w ogóle udało się utrzymać te loki na dłużej, to z chęcią bym przygarnęła. <laughs> Bo próbowałam na różne sposoby, nie wiem czy chyba żel jeszcze jest. No ale tutaj sprayem spryskałam, no i troszeczkę się rozprostowują niestety. Dopóki będą falowane, to nie mam jakby problemu z tym. Honey Swamp. Też bardzo niedoceniona lalka. Jest śliczna, te afro, to afro właściwie <laughs> jest po prostu cudowne. No i z tyłu mamy Claudię. O, i te loczki już mi wyszły i one się trzymają bardzo dobrze. Morskie. Morskie? One nie są morskie w sumie, <laughs> to są bardziej pirackie takie duchy, bo to jest z serii Haunted. Vandala.
Też na początku się zastanawiałam, czy ją kupować, czy nie kupować. W ogóle do wielu lalek <laughs> mój chłopak mnie przekonał. To jest zabawne, bo no, mi się powinny podobać te lalki w ogóle, nie powinnam mieć żadnego jakby zawahania, żeby je kupować, ale czasami miałam takie momenty, że nie wiedziałam, czy kupić, czy nie kupić, czy co zrobić. A tutaj mamy River. River? Tak, bo już tyle tych imion. Ja jeszcze czekam na Kiyomi, aż się pojawi. Wiem, że ostatnio była za 250 chyba na Vinted, no ale miałam inny wydatek. Zresztą zobaczycie potem. Tutaj mamy Lornę. Jane Bolittle? Bolittle? Czy jakoś tak. <laughs> O, Twyla. Jej oczy świecą w ciemności. Śliczna jest. Uwielbiam to, że właśnie producenci lalek Monster High dawali zwierzaki do poszczególnych postaci. Szkoda, że już tego nie robią. O, tutaj przepiękna Greta, najpiękniejsza lalka, jaka w ogóle powstała moim zdaniem. Gizmo. Zobaczcie na ten mold. Te uszy. Widzicie to? To jest coś wspaniałego. O, ta pomadka, ona jest... Ostatnio widziałam taką pomadkę w zestawie Barbie. W Fashion Packu. Tylko że była cała czerwona. O, tutaj mamy Kastę. Odsunę troszeczkę Gretę. O, Kasta. Też jest przepiękna. Uwielbiam zielone lalki. Amanita. Kupiłam ją za 195 zł. To był w ogóle... Nie wiem jakim cudem. Pierwsza gablotka. Koniec. No i pokażę Wam teraz drugą gablotę. Tu moja kicia, łapcia. Słodzinka. No dobrze, łapciu, bo troszeczkę przeszkadzasz. Okej, góra. Katrin de Miał. Próbowałam zrobić jej oryginalną fryzurę, ale no jak widzicie, to jest praktycznie niemożliwe. <laughs> Niemożliwe, naprawdę. No chyba że macie takie wałki, które są jakby do trwałej i one są bardzo mocne. Ja ciągle palcem tutaj <laughs> coś robię, sorka. Pierwszy raz w ogóle opowiadam tak w taki sposób o lalkach. No ale wiadomo, wszystko się wyrobi. No i Katrin, no wydaje mi się, że ma całkiem bujną tą fryzurę, także zostawiam jej, bo ona troszeczkę żelu ma we włosach. No ale jest ładna, dobrze wygląda. Tutaj mamy Spektrę.
Szkoda, że ta lalka też robi się troszeczkę żółta. Jak widzicie tutaj po jej zwierzaku, no ten ogonek ma lekko żółtawy, bo nóżki na całe szczęście przezroczyste. Dalej się trzymają, rączka też jest żółta. No ale co zrobicie, nie? No nie będę kupowała ciągle nowej lalki, byle mieć idealnie białą, przezroczystą, no bo to jest bezsens, byle po prostu się cieszyć z lalki, jaką się ma. Nie można też tak wpadać w paranoję. Tutaj zamówiłam ją, te bliźniaczki z Francji. Katrin przyjechała chyba z Niemiec albo z Wielkiej Brytanii, nie pamiętam, bo na eBayu zamawiałam. Czasami się opłaca według mnie na eBayu kupować lalki, ze względu na to, że ja to tak patrzę akurat, bo wiem, że wiele osób nie lubi w taki sposób zamawiać, no ale jak sobie policzę na przykład, że w Polsce zapłaciłabym tyle samo, co zapłacę za samą lalkę i za wysyłkę, no to wydaje mi się, że się opłaca, że nie ma co tam też myśleć, że o, za dużo, coś tego, nie. Po prostu kupić i tyle. No i za nią zapłaciłam razem z Miaulodi. Ile to było? 240 zł. No to nie wydaje mi się, żebym w Polsce zapłaciła za kompletne lalki tyle, zwłaszcza za bliźniaczki. No, tutaj piękna Persephone. Tutaj mamy operetę. Pierścioneczek jest na miejscu, jak widzicie. Piękny. I fryzurę też powinnam zmienić, no ale wiecie, jak to jest z tymi zawijasami. No tragedia po prostu. Oj, coś ostrości nie łapie. Proszę bardzo, obserwujcie piękną operetę. Czekajcie, przesunę. Okej. A Toralei. Też jest śliczna, w ogóle nie chciałam jej. W ogóle jej nie chciałam kupować na samym początku, jak zaczynałam kolekcjonować lalki. I tak samo nie chciałam Cleo, bo one były bardzo wredne na samym początku. Także też nie chciałam jej w ogóle w swojej kolekcji ze względu na to właśnie, że była zła. I dokuczała wszystkim. O, a z nią to jest taki problem, że po prostu masakra. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale spójrzcie, pokażę Wam z jakiej perspektywy ja patrzę na lalki i w jaki sposób właśnie ją widzę. W taki sposób. Nie wszystkie mają proste głowy, a ona ma tak do góry zadarty nos. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, co z tym zrobić, nie będę chyba ciałka wymieniać czy cokolwiek, ale mogłabym nową kupić, no ale kto mi kupi taką lalkę? Także już ją zostawię, jest śliczna, w ogóle włosy jej odnowiłam. A terpentyną. A patrzcie, jakie mięciutkie. Wspaniałe. Włosy ma wspaniałe i dzięki temu też ją bardziej polubiłam, <laughs> bo miała całe klejące, takie obleśne, fuj. No, Miaulodi też te paski mają takie meh. Ale cóż, nie będę też tego robiła, bo... Oj.
Wiecie, jak trudno jest restaurować lalki. A jak coś nie wyjdzie, to potem tragedia. Jenna Fire też jest śliczna. Ale jak nie ma swojej oryginalnej fryzury, no to idzie umrzeć, naprawdę. Nie spróbowałabym nawet zrobić jej tej fryzury. Katrin? Katrin? No na pewno Katrin. <laughs> Kati. Musiałam pożyczyć od niej stojak na dole lalkom. Lalce właściwie. Wie. Teraz mamy, proszę Państwa, główną półkę, najważniejszą. Main Six. <laughs> Proszę bardzo, Draculora. Też straszna walka była o te lalki, naprawdę. Kupowało się 3 różne, potem sprzedawało. No, Funko Pop, znalazłam go w Gdańsku. Jak byłam w jakimś lombardzie z moim chłopakiem. Tu mamy Frankie. Bardzo mi się podoba Frankie, mimo wszystko. Wiem, że ludzie mówią, że jest nudna troszeczkę, ale bardzo ładna. O, te rajstopki jej dałam, to w ogóle. Rochelle. To też jest jedna z najśliczniejszych lalek, taka gotycka, jak Draculora. O, proszę Państwa, najdroższa lalka, jaka istnieje. Nie, no dobra, no nie jest najdroższa, ale <laughs> no jest droga. Tym bardziej to, ta spineczka. Piękna jest, naprawdę. Też musiałam jej włosy 3 razy robić. No, bo niestety wiecie, jak to jest z tym klejem we włosach. Rebeka. Bardzo śliczna jest. Fajnie w ogóle pasują do lalek, do wszystkich lalek. Kolorowe stojaki. Julia, prezent od mojego chłopaka. Jak zaczynałam kolekcjonować lalki. Naprawdę to był wielki szok, aż zwaliłam laptopa, kiedy ją zobaczyłam, bo mój chłopak mnie zaskoczył i położył ją normalnie na półce, jak gdyby nigdy nic. Tam w mojej, miałam wcześniej inną gablotę, miałam taką mniejszą, bo wynajmowaliśmy mieszkanie wtedy. I normalnie to był szok. Neferka. Jestem zawiedziona jej nogami, bo są bardzo luźne, ale i tak ją uwielbiam. Pierścioneczek. No i proszę bardzo, Clio. To jest Clio z Ameryki, bo ma czarne chyba gumki. Udało mi się ją znaleźć, ale też kupiłam chyba 3 takie. Ma piękny diamencik, bo moja miała troszeczkę rozdrapany, ta pierwsza, którą miałam. Śliczna jest, przepiękna. No i zwierzaczki dałam tak do przodu, żeby było je po prostu widać. Tak.
No a jeśli chodzi jeszcze o Lagunę, no to z nią też miałam problem i bardzo, ale to bardzo długo szukałam konkretnej i takiej właściwej dla siebie. Finalnie zapłaciłam za nią 400 około 10 zł, bo musiałam dwie kupić, czyli tak, miałam 3 lalki Laguny. Ta jest właśnie ta trzecia, ostatnia. Bonita, bardzo śliczna jest. Te jej skrzydła niby są takie plastikowe i dużo plastiku ma w sobie, bo jeśli chodzi o Freaky Fusion linię lalek, no to one naprawdę są całe plastikowe. Ale Bonita jest moim zdaniem wyjątkiem i dlatego tylko ją będę miała w swojej kolekcji. No chyba że coś mi tam, wiecie, nie, się przestawi w mózgu <laughs> i kupię sobie resztę, ale na razie to brakuje mi tylko Kiyomi. No i chciałabym zabrać się za albo Comic Conowe, albo poczekać, co oni tam jeszcze stworzą z tego Monster High tam z Mattela albo Mattel Creations. O, Gilda. 46 zł ze stojakiem. Na Facebooku mi się udało. Cupid z Niemiec przyjechała, ale pokażę Wam coś. Bo ona ma taką spłaszczoną fryzurę. No ale niestety nie chcę tego ruszać, no bo no już nie uda mi się nawet takiej spłaszczonej fryzury zrobić. No widzicie? No jakiś tam zawijas jest, prawda? Że nie ma chyba dramatu mimo wszystko. No ona ma krzywe oczy akurat. GG. Ale nie przeszkadza mi to. O, i tu właśnie już zaczynamy Novi Stars. Niestety jest tylko taka i taka. Też są śliczne, malutkie bardzo. Naprawdę, zobaczcie porównanie. Malutkie, nie? O, Gulajopi. Dobra, i teraz tutaj, panie i panowie, mamy Inner Monster. Jedna, druga, trzecia. Ta to już w ogóle jest Mistrzostwo Świata. Ostatnio ją właśnie kupiłam. O, tu Johnny'ego Bravo możecie zobaczyć i kurczaka. No i tutaj mamy krewnicką, wiadomo. Czy tam krewicką, nie pamiętam. Coś tam headless. <laughs> Okej, no to to by było na tyle. Pokazałam Wam całą moją kolekcję. Troszeczkę opowiedziałam, coś tam dopowiedziałam. Jeżeli jakieś niuanse mi się tam pomyliły, czy cokolwiek, no to dajcie też mi znać. Można obgadać, można przedyskutować i mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam Instagrama, nazywam się Daria Dolls Collector na nim. Wstawiam tam bardzo dużo zdjęć lalek Monster High, mojej całej kolekcji. Możecie się przyjrzeć dokładnie, jak to wygląda. No i zapraszam Was do następnego odcinka, jeżeli powstanie, jeżeli Wam się spodoba taki content, bo bardzo chciałabym właśnie pokazywać, raczej może nie z mojej perspektywy, zależy też jak mi się będzie podobało. Także do następnego odcinka i no do zobaczenia.